Halo, halo, witam bardzo serdecznie. Mistrz świata w szachach szybkich Volodar Murzin zrobił dwa genialne ruchy i przegrał z Hansem Niemannem. Jak do tego doszło? Otóż była to grupa D kwalifikacji do Mistrzostw Świata we sporcie. Jak wiadomo, szachy po raz pierwszy w historii zostały dodane oficjalnie jako e-sport. I co? Volodar Murzin grał kolorem białym, Hans Niemann czarnymi, 10 plus 0 partia, także rozpoczęło się to od posunięcia D4, no to odpowiedź skoczek F6, wyprowadzenie figury jak najbardziej naturalne i może to przechodzić w różny styl, D6, G6 i może to być również jakieś E6 po potencjalnym C4, no ale w partii skoczek F3 spokojne wyprowadzenie figury i nastąpiło D5. I to można grać różnie, C4 można na przykład nawet grać, można G3, żeby coś w stylu Katalona do takich struktur właśnie przechodzić. No ale Volodar Murzin zagrał niestety goniec F4 i przechodzimy do systemu londyńskiego. No szczerze, jakoś, no zanim po prostu przepadałem przez jakiś czas, ale no teraz to bardzo rzadko to gram. Chyba że mi się po prostu nie chce myśleć, albo gram z o wiele silniejszym przeciwnikiem. No ale to wiadomo, no to jest taki bardziej na remis granie, chociaż da się to grać bardziej agresywnie przez H4 w pewnym momencie nawet. I jest taki jeden wariant, który poszedł jak grałem w Jastrzębiej Górze, ale o tym był osobny film. E6 w partii. Może się wydać, że blokujemy tego gońca, no bo blokujemy, ale potem przez B6 jakieś przechodzenie, może posunięcie goniec B4 po potencjalnym skoczek C3, które by kusiło. Także w partii E3, no już goniec wyprowadzony, także czas wrzucić kolejnego do akcji. Goniec D6, wyprowadzenie figury tutaj. Może się wydawać, że trzeba wymieniać, w sensie, że tak i tak. I to jest też spotkane często. Można wybić CD i od razu mieć otwartą linię C, jakieś tego typu manewr i to jest jak najbardziej poprawnym, wiadomo. Chociaż to pod jakieś H4 może właśnie podchodzić. No ale co? W partii skoczek BD2 właśnie po to, żeby nie dopuścić do goniec B4, no bo teraz jeżeli nastąpiłaby próba po prostu goniec B4, no to C3. A w przypadku jakby skoczek poszedł w partii na C3, no to goniec B4 teraz jest związanie i ten goniec po prostu no potężny jakoś nie jest. A teraz w sumie na D6 jest w miarę poprawną figurą, także krótka roszada w partii i teraz można zadać sobie pytanie, dlaczego tak nie nastąpiło. No bo potem jakieś G3, otwarta, znaczy półotwarta linia E i w sumie centrum kontrolujemy dalej tymi pionami. I pozycja jest no taka równa w miarę, no ale też da się to grać bardzo białymi i nie odczuwamy tego, że mamy zdublowane piony. Także w partii po prostu nastąpiło krótka roszada C3, żeby wesprzeć jeszcze tego piona, no typowy domek londyński, takie oto ustawienie pionów, no jak najbardziej naturalne. B6 w partii i to już nam zwiastuje posunięcie goniec B7 i może nawet w przyszłości jakieś C5, bo do tego można dochodzić. Także skoczek E5, jest centralizacja skoczka I teraz można by to grać w taki oto sposób, chociaż to by nawet podchodziło pod jakieś ruchy typu skoczek C6 na przykład. Także na to by warto uważać. Z jakąś potencjalną stratą piona, no może nie, ale wybicie, wybicie i te piony są zdublowane, no co prawda, wiadomo, jakieś E5, nasz król jest w centrum. Także na to by warto uważać. No ale teraz Hans Niemann zdecydował się na posunięcie C5. I tutaj, no, jest atak na centrum koloru białego. I gdyby ten hetman stał tutaj na przykład, no to jak najbardziej wchodziłoby posunięcie skoczka F7. Że po wybiciu wybicie, no ale oczywiście hetman broni jeszcze gońca, także na to można w przyszłości uważać. Mieć to na radarze po prostu. Także hetman F3. Volodar Murzin ma po prostu wywalone w to, co się dzieje w centrum. No i co, goniec B7 wyprowadza na figura. I to hetman F3 w sumie tak się zastanawiam, po co wprowadził hetmana aż tak szybko do akcji. No bo pewnie wielu z was słyszało od trenerów swoich, że albo nawet jak nie od trenerów, no to w internecie, że no nie wyprowadzać aż tak szybko hetmana, no bo można go stracić, no i w sumie ten ruch hetman F3 blokuje potencjalny nawet wrzucenie drugiego skoczka do akcji, w sensie, że jakieś po wybiciu wybicie i mamy placówkę dla skoczka. Także nie wiem właśnie, dlaczego to nastąpiło. No ale co, no może jakoś w ten sposób, no nie wiem, może Murzin myślał, że tak zagra, coś w tym stylu. No ale okej, w partii goniec D3 i to podchodzi pod jakieś ruchy stępem typu C4, ale tutaj w sumie co tu się dzieje, może nawet jakieś potencjalne ofiary na H7 by wchodziło, ale to prawdopodobnie nie w tym przypadku. Ale tak się zastanówmy, co tu może wchodzić po posunięciu C4, że silnik tego nie lubi. Otóż może tutaj chodzić o to, że następuje jakieś zwykłe odejście gońcem, czy to na C2, czy to na C1, czy to na B1 i okazuje się, że goniec czarnego jest po prostu trupem. No bo tutaj zblokowany jest przez własne piony, a coś takiego nie działa, no bo odbijamy gońcem. I co, jakie masz ruchy teraz? Bo ten goniec nie może, znaczy może jedynie coś ruszać to tak, tak. I pomimo tego, że jest fianchetto ustawiony, no to strzela w swojego piona. Także to jest wielki minus tej pozycji. Także skoczek C6, próba przegonienia tego skoczka i w partii hetman H3 wywiera już tutaj presję jakąś. Oczywiście bić tutaj nie można, no bo następuje posunięcie DBE i trzeba uciekać skoczkiem, albo go po prostu stracimy. No jak odejdziemy, no to wisi nam po prostu mat na H7, także byłaby to wygrana pozycja. No ale skoczek E7 cofa się, może przestawienie przez G6 może będzie tym skoczkiem, no ale teraz skoczek DF3. To, o czym wcześniej mówiłem, tylko już mamy hetmana na H3, no ale to trochę wygląda, jakby ten hetman za dużo miejsca nie miał. Ale tak patrząc teraz na tą pozycję, no to można by nawet rozważać w przyszłości posunięcia typu G4, G5, jechanie na skrzydle królewskim. No ale co, teraz skoczek E4, blokowanie oczywiście ataku gońca na H7. Teraz wybijać byśmy nie chcieli, no bo oczywiście następuje odbicie. I pozostaje pytanie, co dalej robić. No skoczek D2 wydaje się najlogiczniejszym posunięciem. Ale i tak no tutaj są pewne problemy, no bo nawet można tak zagrać, żeby nie dopuścić do roszady krótkiej. No bo w długą byśmy oczywiście nie chcieli przez ruchy typu, nie wiem, A5 może. No ale co, w partii skoczek G5. I tutaj oczywiście nie podstawiamy wideł, no bo skoczek bije E6, a nawet można by chyba hetmanem wybić, jeszcze lepsze. Bo tutaj król musi odchodzić i przez to, że mamy dwa skoczki, to dajmy tak, tak, tak i typowy właśnie mat. Tylko teraz pytanie, jak to wykończyć, bo tutaj oczywiście to nie działa, warto zauważyć. No ale pozycja jest w okolicach mata, aż, no nie wiem, może tak, tak. I jak to jeszcze wykończyć? O to jest pytanie. Nawet bicie tutaj mogłoby wchodzić, nawet jakiś skoczek bije tutaj może wchodzić. No pozycja jest po prostu wygrana. Także w partii nastąpiło posunięcie H6, żeby przegonić skoczka. I tutaj mogłoby się wydawać, uciekamy tutaj. No ale to nie jest najlepszą opcją w tej pozycji. Też bić tutaj za bardzo nie chcemy, ale teraz pytanie dlaczego. No, tak jak wiadomo, takie wybijanie jest po prostu niepoprawne, no bo mamy niby wieżę za wieżę i pionka jeszcze, za dwie lekkie, no ale w takiej pozycji, gdzie u nas dosłownie te wieże no, nic nie robią, no nie oszukujmy się. Plus nawet czasami zawodnicy na najwyższym poziomie oddają jakość, czyli wieżę za skoczka, przykładowo. No tutaj mamy wieżę za dwa skoczki, także dla tej osoby, co poświęciła tą wieżę, no to jest to bardzo korzystne. I co? Właśnie tak nie możemy grać, ale Volodar Murzin w tym momencie znalazł piękną ofiarę. Posunięcie skoczek E6. I o co chodzi? Jeżeli wybijemy, tak jak poszło w partii, no to hetman bije E6 z szachem, odejście królem i tutaj, no oczywiście jeszcze nie możemy grać tutaj, gdyż skoczek broni. Także gramy jeszcze skoczek F7 i wisi nam tutaj, wisi nam hetman, także tutaj należy zagrać kluczowe posunięcie dla tej pozycji. Wieża bije F7, także odbicie i mamy, okazuje się, dwa piony i wieżę za dwie lekkie, także jest to układ trochę inny niż, tak jak mówiłem wcześniej, no bo mamy jeszcze dodatkowego pionka, także może być to dla nas dobre, ale oczywiście nie musi. Goniec bije F4, no plus jeszcze, tak dodam, warto zobaczyć, że ten król jest pod związaniem, w sensie teraz może nawet nastąpić wybicie i groźba F3, no ale w partii hetman bije F4 i tutaj dalej są jakieś presje, właśnie czy to tutaj No i co? Skoczek G6, oczywiście przegonienie hetmana, tutaj ażby korciło zagrać posunięcie H4 tempo wcześniej. Znaczy jakby był jeszcze dodatkowy ruch, no to albo właśnie posunięcie F3 albo H4. No właśnie tak patrząc, no oczywiście załóżmy, że ten skoczek znika, w sensie, że tutaj nie ma tego związania, no to H4 byłoby bardzo dobrą opcją, no po prostu pod względem ataku, że my w sumie nawet tym królem jesteśmy bezpieczni w centrum. Także skoczek G6 w partii. Po prostu zasłonięcie się od związania teraz oczywiście to nie działa, no bo tracimy tutaj hetmana. O tym warto wspomnieć, także odejście. I C4, no jest atak na tego gońca, ale no teraz jest trochę inna sytuacja niż tak jak wcześniej mówiłem, że C4 jest złe, no bo teraz ten goniec w sumie może jakoś wychodzić jeszcze przez C8, tak przykładowo. Także goniec C2, po prostu klasyczne cofnięcie się gońcem i hetman F6. No tutaj oczywiście prosta groźba, posunięcie hetman bf2, także F3, przegonienie skoczka i odejście na D6. I co teraz to jest to, o czym mówiłem, posunięcie H4 i tutaj okazuje się, że mogą być pewne problemy z bronieniem tego skoczka. No bo teraz grozi posunięcie H5 po prostu. No ale Hans Niemann myśli, patrzy i gra goniec C8. Przegonienie hetmana bardzo ważne dla tej pozycji. I teraz co? Może mogłoby się wydawać, że tak odchodzimy, no ale nawet w sumie coś takiego mogłoby wchodzić. I pozycja okazuje się no w okolicach równowagi, może nawet z małym plusem dla czarnego, no bo nasze wieże po prostu nie grają. A ta wieża po prostu zaraz tutaj wjedzie na E8 przykładowo, presja na punkt E3. I jak teraz byśmy wymienili gońca, no to pozycja nie jest najlepsza, bo tutaj jeszcze tracimy tego piona i przewaga, którą mieliśmy, po prostu stopniała. No ale Volodar Murzin patrzy i gra genialny hetman G5. Po długim zastanowieniu to zagrał. No ale żeby oddać hetmana, no to trzeba być pewnym. No ale tutaj oczywiście prosta groźba po HBG, HBG i zdobywamy kolejnego piona po odejściu, tak. Jeszcze na koniec nam tutaj wisi tak, że tego piona odbijać nie możemy. I materiał mamy na plusie po prostu, no nie wiem, odejście tutaj trzeba by... Jej pozycja po prostu, no sami możecie stwierdzić, że jest to fatalna pozycja tak na oko. No bo tutaj mamy 7 pionów na 4 za cenę tego, że mamy dwie lekkie zawieże. Także no nieopłacalny deal dla Hansa Niemanna. No ale gra goniec F5. Dobre posunięcie, które oczywiście to blokuje. I tutaj nastąpiła wymiana hetmanów. Jeszcze wybicie. I tutaj okazuje się, że ta struktura pionowa jest no nie najlepsza. No bo tutaj to jeszcze jakoś w miarę solidnie wygląda, no ale mamy 8 pionów złączonych na 6, w tym mamy w tych 6 3 wyspy pionowe, także Nie wygląda to aż tak dobrze. No ale wieża jakieś E8 zaraz może grozić. Król F2 w partii, żeby oczywiście po, nie wiem, załóżmy wieżę E8 zagrać posunięcie wieża E1 i móc to jakoś bronić sensownie. Także skoczek D6, cofnięcie się. I teraz co Hans Niemann chce osiągnąć tym posunięciem? No bo ten skoczek tutaj w miarę poprawnie stał. A tak to cofa się. I tutaj może chodzi o to, że chce zagrać F5, F4, no to miałoby sens. Także nastąpiło H5 z przegonieniem skoczka. Oczywiście trzeba odejść, żeby go nie stracić. Tutaj prawdopodobnie Niemann nie chciał odchodzić, dlatego że blokowałby posunięcie wieża E8. Także skoczek F8, wieża A1 i F5. I to jest to, o czym mówiłem. Pchanie tego piona, pozbywamy się słabości, a może nawet tym skoczkiem będzie tak przechodzić. Bo tutaj pojawia się już dobre miejsce dla skoczka. Jedyny ruch, którym można go stamtąd wygonić, no to oczywiście F4, ale to by stworzyło kolejną placówkę. I na E4 i jeszcze na D3 jest placówka dobra dla skoczka, także o tym warto pamiętać. Wieża EG1 i to może podchodzić pod ruchy typu G4, że tutaj chcę właśnie otworzyć pozycję, no bo wiadomo, wieże czują się bardzo dobrze w otwartych pozycjach. No ale skoczek E6 w partii, tutaj już warto spojrzeć na zegar. 2,5 minuty na zegarze Niemanna i 2,45 na zegarze Volodara Murzina. Także no, zważając na fakt, że grają bez dodawanego czasu, no to zaczyna się robić trochę gorąco. G4 w partii, oczywiście, żeby no, zaatakować, ale czy ta wymiana no, jest niby z jednej strony dobra dla białego, a z drugiej dla czarnego, no bo jeżeli tutaj nastąpi potencjalne wybicie, no to wybicie wieżą by się wydawało najlogiczniejsze, no bo wybicie FG, oczywiście wieża F8 z groźbą. No ale teraz jakby tak spojrzeć, no niby otworzyła się wieża, niby się wieże dwie otworzyły, Niemann tego, niby się otworzyły dwie wieże Murzina, no ale jednak, no ten pion był słaby, znaczy no nie powiem, że słaby, no, ale jednak był średni po prostu, chociaż no patrząc na to, że tutaj zaraz grozi wieża G6, no to powiedziałbym, że może to aż tak dobre nie być. No także wieża F8, oczywiście po wybiciu wybicie skoczkiem. I ten skoczek w sumie zaraz skoczek G5 może grozić. I nawet jakieś potencjalne ofiary skoczka. Typu, nie wiem, skoczek D4, no ale to już jest chyba mocno naciągane. W sensie załóżmy, że teraz jakieś losowe ruchy, tak, tak. I załóżmy tak, no to tak, tak i tak. Albo nie, jeszcze lepiej, tak i grozimy z odsłoną. No to naciąganie mogłoby to wchodzić. No także wieża G4 w partii. I po co? Oczywiście wieża HG1 grozi, żeby po prostu zaktywizować figury, które mamy. No i skoczek poszedł na G7.
I teraz po co? Otóż po to, żeby otworzyć wieżę na punkt F3, zaraz zagrać skoczek G5 i mieć w miarę dobrą pozycję. No ale Murzin musi już ruszać tymi pionami. Przydałoby się przynajmniej, no bo to jest jedna jego przewaga. Chociaż teraz F4 mogłoby się narzucać, no żeby skoczek G5 nie zagrać. Ale no tutaj wytwarza się już słabość, czyli można by nawet w taki oto sposób zagrać, taki manewr. No także król E2 w partii, odejście skoczek G5, żeby oczywiście wywierać presję na punkt F3. I tutaj oczywiście tak nie gramy, no bo następuje wybicie, wybicie i dublowane piony, no oczywiście nie są najlepsze, plus mamy no trzy izolaki, w tym dwa są zdublowane. No także nie najlepiej to by wyglądało. A4 tutaj rusza pionami na skrzydle hetmańskim, no to skoczek E6 i wieża F1, żeby bronić punkt F3. No to wieża F7, takie powolne przestawianie się. Ale teraz mogłoby się wydawać, że nawet można by jakieś tego typu manewry robić, tylko po co? Tylko po co, skoro można tak zagrać? Co ja gadam? Wieża F2. Tutaj przestawienie się, żeby solidna defensywa była. No, mam wrażenie, że w tej pozycji jedna i druga strona się broni, no. Ale skoczek G7, przestawienie się pod punkt H5, żeby tam zaatakować. No to E4, poświęcił piona. No bo w sumie teraz jakby bronić, no to czy to ma jakiś sens? No skoczek tutaj na coś takiego jeszcze możemy to w pewien sposób nawet może i przegrać. No nie wiem, te skoczki tutaj po prostu piekielnie aktywne są. I może to nie wyglądać za dobrze. E4 w partii właśnie i skoczek bije H5. No wziął tego piona i się cieszy. I E5. Tutaj mogłoby się wydać, że bijemy, no ale skoczek F4 i tutaj jest atak na punkt D5. Także po E5 takie wzmocnienie się, no ale jednak poświęciliśmy piona. I czy my coś z tego mamy? No nie powiedziałbym, no bo jedyne co z tego mamy to ruch wieża H4 potencjalnie, ale to jeszcze musimy uważać na skoczek G3 i dopiero wtedy F4, F5. I wtedy te piony byłyby już mocne, no ale trzeba uważać. Skoczek E6, przestawienie się właśnie pod ruch skoczek F4, czy to jednym, czy to drugim skoczkiem, ale bardziej tym, no bo ten na bandzie jest po prostu nie najlepszy. Także król E3 w partii, przestawienie się, tutaj F4 już może być jakąś potencjalną groźbą, no to skoczek idzie na G7. I teraz dlaczego to nie nastąpiło? Może dlatego, że coś takiego by potencjalnie wchodziło. Także wieża H2. I tutaj, no, groźba wieża H4 oczywiste, żeby capnąć pionka, no ale trzeba uważać jeszcze na punkt F5, także przestawienie się takie niby pod pułapkę, ale jednak to nic nie daje, no bo teraz H5 w partii i trzeba uważać, żeby tutaj nie pójść, no bo oczywiście skoczek idzie na F5, a gdzie możemy inaczej, no nie wiem, wieża G1 odchodzić, Jeżeli byśmy musieli odchodzić, no bo to jest też w miarę poprawne, ale w sumie mamy to związanie, to po co odchodzić, skoro można zagrać wieża H1, takie posunięcie pod wyczekanie mam wrażenie, no ale teraz król białego progresuje. Król H6.
What?
I teraz co? Może nawet jakieś tego typu ruchy i H4 po prostu będzie groźbą. No ale co? Król F2, odejście. No jednak jest to podchodzenie pod piona, który jest związany, no to... No śmierdzi to trochę. Teraz jakimś ruchem typu skoczek G5 i nie wiem, i nawet jak obroni tak, to coś takiego. No to na to warto uważać, no tutaj Volodar Murzin już mocno zszedł z czasem i ma 58 sekund na rozegranie całej partii. Także no już trochę przechodzimy w sfery buletowe. Skoczek G5 oczywiście, tak jak mówiłem, jest tutaj groźba, jest tutaj groźba. Także król E2, odejście, żeby nie było nic. I teraz skoczek E6, groźba prosta, skoczek F4. I to wygląda naprawdę bardzo obiecująco. No ale teraz wieża GH4, no to skoczek F4. Tutaj aktywizacja tych skoczków są bardzo silne i teraz król F2. To podchodzi tak naprawdę pod jakieś tego typu ruchy, no oczywiście to może nie wchodzić, no w sensie tak, no ale wychodzimy właśnie z kilkoma pionami mniej, także akurat w tym konkretnym przypadku to nie wchodzi, a coś takiego też prawdopodobnie z tego samego względu, chociaż tutaj już bym bardziej się ku temu skłaniał, że to może wchodzić, no bo mamy, no tylko, no bo będziemy mieli równy materiał, porówno pionów, tylko ten pionek będzie dużą, tylko ten pionek będzie atutem po stronie białego, za to atutem po stronie czarnego będzie ten izolak na H5. No ale wieża F5 w partii, tutaj gra na wygraną Niemann, także król G3 i teraz skoczek E2, król F2, tutaj mamy powtórzenie pozycji, król G3 i tutaj liczył na powtórzenie pozycji, jeżeli nastąpiłoby coś takiego, no to prawdopodobnie by się to remisem zakończyło, gdyż no nie miałby jak inaczej chodzić, to byłoby trzykrotne powtórzenie pozycji po prostu. No ale skoczek G6, żeby nie było powtórzenia pozycji, no to A5 gra dalej, wieża G5. Tutaj całkowicie ignoruje to, że tutaj się coś dzieje, no bo tu się nic nie dzieje. Chyba żebyśmy wybili, no to już faktycznie można by patrzeć na jakieś ruchy typu wieża A1, czy tutaj nie stracimy jakoś pionów. Za to w partii wieża G5 z szachem, odejście i wieża wjeżdża na dwójkę, to już jest kompletna dominacja, tutaj wszystko się trzyma. Jeżeli król pójdzie tutaj, to jest po prostu mat na E2, także musi odchodzić na F1, no bo na E1 to podchodzi pod jakieś ruchy typu wieża E2. I tutaj Niemann wziął pioneczka, jest szczęśliwy.
Jest z materiałem na plusie, wieża bije B2, jeszcze wybicie na B6, odbicie. Odbicie wieżą, no trochę to śmierdzi, no bo jednak chyba bym się skłonił ku wybiciu A bije B. Dlaczego? No bo tutaj tą wieżą świetnie kontrolujemy tego króla. Grozimy nawet jakimiś ruchami typu tak, tak. Jakieś maty nawet mogą wchodzić. Tego typu. W sensie, no to akurat nie jest mat to, co pokazałem, ale warto już mieć to na uwadze. No to wieża bije B6, wieża H2 i A5 jedzie swoim pionem izolowanym, oddalonym. Ma dwa izolaki, które robią po prostu robotę. Jeżeli będzie przestawiał wieżę pod tego piona, no to po prostu leci tym pionem. A jak nie, no to leci tym. I pozycja jest po prostu bardzo dobra, no ale jednak bardziej bym się jednak i tak skłaniał ku temu, no bo w sumie chociaż wieża H2 mogłoby być jakimś potencjalnym problemem, no ale czy to jest aż taki realny problem? No bo teraz możemy nawet tak zagrać, tak i coś tego typu nawet. No ale w partii właśnie tak jak poszło A5, król F2, wieża B3 jeszcze tutaj czai się na kolejnego piona. I co, wieża A1, tutaj wcale się nie przejmuje tym, że straci tego piona, no bo lepiej wziąć kolejnego i mieć jeszcze lepszego, jeszcze silniejszego, bliżej ustawionego do pola przemiany piona. Król G3 jeszcze, tutaj nie brał tego. I w sumie dlaczego? Dlaczego tutaj nie brał? No, znaczy i tak to już jest przegrana pozycja. No ale mógł to nawet wziąć. Król G3, no to król G5. Jeszcze podciągnięcie króla, ważna zasada końcówkowa. Warto królem do przodu iść. I po wieża D2 zakończyło partię skoczek bije D4. I dlaczego? No to jest genialny ruch Hansa Niemanna, który już wykończył to. Oczywiście po wybiciu na D4 gramy skoczek E2 i mamy kompletnie wygraną pozycję z figurą i jeszcze trzema pionami więcej. Finalnie Hans Niemann zajął miejsce pierwsze ex aequo z Denisem Lazavikiem, no ale jednak zajął pierwsze. Dlaczego? No bo w starciu bezpośrednim właśnie z Lazavikiem zwyciężył. Także cóż, to było na tyle. Jeżeli film się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!